Cześć, nazywam się Marek Ertel. Jesteśmy w Gdańsku w Centrum Maszyn CNC, siedzibie firmy Fanuci&Falcon. Opowiem Wam o różnicach w metodach spawania TIG i spawaniu laserowym. 1. Obsługa. W przypadku TIG-a wymagane są bardzo wysokie umiejętności, wiele lat szkoleń, duże doświadczenie. No, jest to oparte na pracy manualnej spawacza. W przypadku spawania ręcznego laserowego tutaj całą robotę brudną, nazwijmy to, robi za nas urządzenie, czyli układa za nas wiązkę i podaje automatycznie drut. My jedynie musimy położyć głowicę na spawanym materiale. 2. Prędkość. W przypadku spawania laserowego spawamy wielokrotnie szybciej niż w przypadku TIG-u. Widać to szczególnie podczas spawania na przykład aluminium. 3. Zasilanie i zużycie gazu. W przypadku zasilania i zużycia prądu tutaj plus minus pracujemy na podobnych parametrach. Jeśli chodzi o zużycie gazu, również pracujemy na tym samym ciśnieniu roboczym, czy tam bardzo zbliżonym. Natomiast ponieważ spawanie laserowe jest wielokrotnie szybsze, więc w tym samym okresie czasu kładziemy dużo więcej spoiny, więc tak naprawdę mamy dużą oszczędność w procesie, jeśli chodzi o zużycie gazu. 4. Spasowanie materiału, który spawamy. W przypadku spawania laserowego lubimy, kiedy materiał jest dość dobrze spasowany, najchętniej kiedy jest wycięty z wycinarki laserowej, aczkolwiek nie jest to obligatoryjne. W przypadku TIG-u pewnie te zakresy szczelin są większe, więc no jakby tutaj w zależności od tego, co robimy, będziemy mogli się kierować w stronę jednej lub drugiej metody. Waga urządzenia. Tutaj rozpiętość jest dosyć duża w zależności od tego, jaką maszynę wybierzesz. Może to być około 40 kg, a może to być około 200 kg. W zależności w jakiego rodzaju finalnie rozwiązanie pójdziesz, tak ta waga będzie się układała. I na koniec spawanie aluminium. W przypadku spawania laserowego jest ono banalnie proste, więc po krótkim szkoleniu jesteśmy w stanie położyć piękną, estetyczną i wytrzymałą spoinę. W przypadku metody TIG, no tutaj jest to oparte na tak naprawdę doświadczeniu i pracy manualnej operatora, więc wymagane są lata szkoleń, lata praktyki i doświadczenia, które taki człowiek zdobywa. W przypadku spawania laserowego tego problemu nie ma. A jeżeli zainteresowało Cię to, co powiedziałem i chciałbyś wytestować urządzenie u siebie na produkcji, zapraszam na bezpłatną prezentację. Kliknij w link poniżej i umów się z naszym człowiekiem.